Siemandero na kanale Stestujemy. W tym odcinku do testowania wleciała zakrętarka akumulatorowa udarowa marki DeWalt, model D C F osiemset pięćdziesiąt. Urządzenie serii Atomic w systemie akumulatorowym osiemnastowoltowym, posiada silnik bezszczotkowy, maksymalny moment obrotowy dwieście osiem niutonometrów. Posiada trzy tryby pracy, przełączane za pomocą przełącznika suwakowego. Na pierwszym trybie generuje tysiąc obrotów na minutę, na drugim trybie dwa tysiące osiemset obrotów na minutę, na trzecim trybie trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt obrotów na minutę i trzy tysiące osiemset udarów na minutę. Uchwyt bitów jedna czwarta hex, umożliwiający łatwe zainstalowanie bitów w uchwycie oraz łatwe usunięcie poprzez odciągnięcie pierścienia mocującego. Korpus wykonany z tworzywa, posiada ogumowaną rękojeść oraz liczne odboje gumowe, które zabezpieczają urządzenie podczas upadku. W dolnej części korpusu znajduje się demontowalny uchwyt do paska, a z drugiej strony magnetyczny chwytak do bitów. Podświetlenie powierzchni roboczej trzema diodami L E D. Długość około dziesięć centymetrów. Wysokość z akumulatorem Power Stack jeden przecinek siedem amperogodziny około dwadzieścia trzy i pół centymetra. Wysokość z akumulatorem pięć amperogodzin około dwadzieścia pięć centymetrów. Szerokość nieco ponad sześć i pół centymetra. Waga samego body bez akumulatora dziewięćset sześćdziesiąt siedem gramów. Waga z akumulatorem Power Stack jeden przecinek siedem amperogodziny kilogram dwieście osiemdziesiąt gramów. Waga z akumulatorem pięć amperogodzin kilogram pięćset siedemdziesiąt jeden gramów.
Been so long, why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you. Been so long, been so long, why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
W teście zakrętarka nie miała najmniejszych problemów z wkręceniem długich i grubych wkrętów ciesielskich oraz bez problemu zakręciła, jak i odkręciła nakrętkę z deklarowanym przez producenta momentem dwieście osiem niutonometrów. Pierwszy tryb w D C F osiemset pięćdziesiąt działa w taki sposób, że na tym trybie można warunkowo wkręcać wkręty lub śruby, które wymagają bardzo małego momentu do kręcenia. D C F osiemset pięćdziesiąt jest jedną z najbardziej kompaktowych i jedną z mocniejszych zakrętarek w systemie akumulatorowym osiemnastowoltowym. Typowych wad nie stwierdziłem. Do jednego detalu, jakiego mogę się przyczepić, to magnetyczny chwytak bitów, który otrzymujemy w zestawie. Posiada on dwa otwory mocujące, natomiast w korpusie jest tylko jeden otwór do zamocowania. Odnośnie akumulatorów, jeżeli zależy nam na tym, żeby D C F osiemset pięćdziesiąt miała jak najmniejszą wagę, jak najbardziej kompaktowe wymiary i generowała parametry jak z akumulatorem pięć amperogodzin, przy czym nie zależy nam na długości pracy na jednym naładowaniu, to takie wymagania powinien spełnić akumulator jeden przecinek siedem amperogodziny serii Power Stack, z którym zakrętarka będzie lżejsza około trzysta gramów niż z akumulatorem pięć amperogodzin. Jeżeli miałbym porównać do modelu D C F osiemset osiemdziesiąt siedem, to prezentowana osiemset pięćdziesiąt, oprócz bardziej kompaktowej budowy i niewielkiej różnicy w parametrach, jest odczuwalnie mocniejsza oraz jest bardziej dopracowana. Ma na przykład dużo mniejszy luz na uchwycie bitów, szybszą reakcję silnika na wciśnięcie spustu włącznika oraz lepiej działają tryby pracy. W mojej ocenie prezentowana zakrętarka jest w pewnym sensie wielozadaniowa, ponieważ znajdzie zastosowanie w szeroko pojętym budownictwie, w mechanice, w pracach w trudno dostępnych miejscach, a na pierwszym trybie można nią wkręcać wkręty lub śruby, które wymagają dokręcenia niskim momentem obrotowym, jakim dysponują kilkuwoltowe wkrętaki akumulatorowe. To wszystko w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że odcinek będzie pomocny dla widzów chcących zakupić stestowane w dzisiejszym odcinku urządzenie. Serdecznie zapraszam do odniesienia się do materiału w komentarzach. Jeżeli podobał się odcinek, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i do następnego. Piona!